Witam wszystkich na megadyskont.pl. Tym razem pokażę coś dla chłopców. Będzie to samochód, a tak naprawdę będzie to samochód policyjny od firmy Dickie Toys. Van policyjny jest koloru srebrnego, jest bardzo duży. Z przodu na masce widzimy napis policja. Tak samo po bokach na drzwiach, z jednej i z drugiej strony. Z tyłu niestety odwrócony napis policja do góry nogami, ale również jest. I po bokach widzimy również kraty. Tam będą się znajdować jacyś kryminaliści, złodzieje i nie tylko. Spójrzmy teraz na przód. Tutaj jest miejsce dla kierowcy i dla pasażera. Otworzymy drzwi. W środku mamy również dźwignię do zmiany biegów. A po prawej stronie znajdują się otwierane, przesuwane drzwiczki. Tutaj mamy jedno siedzenie. Zaraz pokażę wnętrze samochodu. Otwierając bagażnik, będzie to lepiej widać. Z tyłu w bagażniku nie ma okien, więc łatwiej jest otwierać tylne drzwi. Z tyłu mamy europejską rejestrację z napisem Dickie Toys, czyli z nazwą firmy tej zabawki. Mamy tutaj również światła, a na górze znajdują się syreny, które po włączeniu samochodu będą migać. Z przodu również są syreny i teraz pokażę Wam, jak je uruchomić. Na dachu samochodu znajduje się przycisk. I po włączeniu tego przycisku widzimy, jak światła migają i słyszymy syrenę. No i w tym samochodzie mamy nawet takie szczegóły jak markę samochodu. Widzimy po prostu, że jest to Mercedes. Inne produkty od firmy Dickie Toys znajdziecie w naszym sklepie megadyskont.pl lub w innych moich recenzjach.